Peggy siedem.
Nazywam się Patrick Callahan. Inwestuję w ludzi, pomysły i marzenia. Zdołałem nieźle namieszać w niejednej branży, a także stałem się bogaczem i pomogłem zdobyć sławę wielu ludziom. Mam wielkie plany. Uważam, że zwycięstwo powinno być wynikiem ciężkiej pracy. Chłopaki z New Union Racing Club dobrze o tym wiedzą. Mentalność kierowcy wyścigowego jest taka sama jak przedsiębiorcy. Bądź na czele, nie z tyłu stawki. New Union specjalizują się w klasycznych wyścigach i dobrze wiedzą, jak wyjść na prowadzenie. Zaczniemy właśnie od nich. Mam pewną wizję. Seria imprez sportowych, którą zamierzam stworzyć, to coś więcej niż tylko wyścigi. Nikt jeszcze nie zmienił świata, nie ryzykując. Pora, by ktoś się tego podjął. Potrzebni mi kierowcy o różnorodnych talentach, posiadający odmienne zalety. Czas poznać Transamerica Pacers. Kierowcy ci pragną za wszelką cenę być szybsi od rywali. Nie boją się też zarysować swych aut. Chcę uczynić z nich gwiazdy pojedynków. Dwa auta, jeden zwycięzca. Żadnych ale. W World Series Racing wygrają ci, którzy potrafią dostosować się do nowych warunków. Zależy mi również na klubach spoza U S A. Chcę mieć wyłącznie najlepszych kierowców. Aby ich pozyskać, potrzebny mi prawdziwy gwiazdor.